Siemano, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj stety, niestety ja lecę ze swoim filmem. Mam nadzieję, że uda mi się nawiązać do Łysego, który wczoraj tutaj trafił kupon. A dzisiaj jest sobota, tych meczów więcej, teoretycznie powinno być łatwiej. Na start zachęcam, żeby tutaj zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał, będzie mi bardzo miło, pomaga to oczywiście rozwijać tutaj cały projekt. No a w styczniu lecimy codziennie z filmami, więc jest co do komentowania i do grania, albo na odwrót, albo tak jak my tutaj myślimy. Dzisiaj przychodzę do Was z promocją z dnia jutrzejszego. Jutro gra Roma z Milanem i możecie zgarnąć za to 3 stówki za dowolny wygrany kupon właśnie w tym meczu na Forbecie. Jest to opcja skierowana do osób, które jeszcze konta na Forbecie właśnie nie mają. Jakbyś chciał sobie zerknąć, to możesz właśnie sprawdzić. W pierwszym komentarzu będzie znajdował się dedykowany link do tejże promocji. Podczas rejestracji konta standardzikowo trzeba zaznaczyć zgody marketingowe i później trzeba wpłacić minimum 50 zł. Tam w międzyczasie jeszcze gdzieś się pojawia okienko z zaznaczeniem bonusu powitalnego i tutaj trzeba je odznaczyć, bo w Forbecie jest generalnie 8 bonus boxów do wyboru. Ta promocja na mecz Romy z Milanem jest tak jakby dziewiątą, bo to nie jest rozszerzenie żadnego boksu, tylko to jest właśnie opcja skierowana do osób, które jakby no nie chcą wpłacać dużo pitosu i po prostu tutaj trzeba 5 dyszek wpłacić i tyle. Wracając właśnie do depozytu, trzeba później wpłacić minimum 50 zł w pierwszym depozycie na raz i zagrać po prostu single. Teraz będziecie widzieć trzy przykładowe kupony z tego meczyku. No to może być naprawdę dowolny typ z tego meczu, byleby kurs był minimalny 1,14, no bo inaczej to nie puści. Możecie zagrać, że Milan strzeli gola, możecie zagrać, że będzie powyżej 1,5 gola w meczu, albo właśnie w drugą stronę, że Roma strzeli gola. Stawka to minimum 1 zł, czyli tutaj ryzykujesz złotówkę, a możesz zgarnąć 300 zł w bonusie. No i jeżeli twój kupon będzie zielony, to właśnie otrzymasz te 3 stówki i to jest bonus do dwukrotnego obrotu. Akos musi tutaj do obrotu zaliczają się kupony z minimum trzema zdarzeniami, kurs łączny minimum dwójka i kurs zdarzenia 1,20. Tak to wygląda tutaj na Forbecie przy tej opcji. Jakby ktoś chciał sobie skorzystać, to jeszcze raz zapraszam do pierwszego komentarza pod tym filmem, bo tam będzie znajdował się link. Lecimy jeszcze z konkursem. Dwie dyszki będą do zgarnięcia na Superbecie jak zawsze, symbolicznie. I co trzeba zrobić? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. Co by tutaj dzisiaj zarzucić? Jest jakiś fajny meczyk? No tak kurde, lichawa ta sobota trochę. No w Anglii nic. No to weźmiemy coś z Niemiec. Dobra, niech jest ten o 18:30. Union Berlin z Borussią Dortmund. I typujecie właśnie do godziny 18:30. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. No i dobra, dzisiaj króciutko o moim dublu.
Nie chcę się tutaj rozgadywać, bo mnie gardło generalnie boli. Sevilla z Bilbao, mi tutaj tak to poukładało, dobra, to niech jest. Sevilla z Bilbao powyżej 1,5 gola. Dlaczego? No tu kwestia jest taka, że Sevilla wreszcie się tutaj w meczu z Elche odblokowała, wcześniej 4 mecze bez strzelonej bramki. Co prawda z Elche nie wygrali, ale remis 2-2 w obecnej sytuacji Sewilli to jest całkiem niezły wynik. Bilbao, jeśli chodzi o ligę, to ostatnio mieli bardzo mieszane meczyki. W Lidze Mistrzów sprawili, co prawda, niespodziankę, wygrywając z Atalantą 3-2. Sprawdzałem jeszcze head to head z ostatnich meczów, to no najmniej miarodajna statystyka, ale fajnie to wygląda, bo w 4 na 5 meczów ten over 1,5 był pokrywiany. Dzisiaj Sevilla grał u siebie, no gdzieś tutaj wydaje mi się, że rosną szanse, że znowu strzelą gola, tym bardziej, że Bilbao dużo traci na wyjeździe, bo w 10 meczach stracili 19 goli. No jeśli chodzi o bilans Sewilli, no to pomijając te 4 mecze, w której nie strzelili bramki, no to oni naprawdę grają bardzo wesołe meczyki, bo w 20 meczach ogólnie łącznie, czy to u siebie, czy na wyjeździe, 26 goli strzelonych i 32 stracone, także bardzo fajnie to wygląda. No i drugi meczyk, Bournemouth z Liverpoolem, stawiam tutaj czysto na wygraną Liverpoolu. Zastanawiałem się, czy dać tutaj po prostu gola Liverpoolu i jakieś rożno dokoptować, ale nie mogłem nic znaleźć ultra fajnego do trebla, także zdecydowałem się, że idę tutaj w drugą wygraną z rzędu Liverpoolu. W Marsylii Liverpool zaprezentował się bardzo dobrze, pokazali tutaj chłodną głowę, 3 celne strzały zamienione wszystkie na bramki. Mam nadzieję, że tutaj z Bournemouth generalnie poprzeczka będzie postawiona troszkę niżej, bo Bournemouth nie ma jakoś tutaj fajnej defensywy, oni w 22 bramy, w 22 meczach stracili 41 goli. Co prawda u siebie nie tracą za dużo, no ale to jest Liverpool. To jest Liverpool, Liverpoolowi wypadałoby wreszcie wygrać dwa meczyki z rzędu, na co ja tutaj liczę. Tu jeszcze przy okazji super przewaga, ubezpieczać będzie ten kupon, więc jakby co było w którymkolwiek momencie meczu 2-0 dla Liverpoolu, to by było fantastycznie. 2,70 mi z tego wyszło, 120 może wrócić, dziękuję pięknie. Adios compadros, miłej soboty wam życzę, siemano.